Siema ludziska, tu Marcin, firma Polsping. Witam Was jak zawsze bardzo serdecznie na kanale Fishing Toys. Dzisiaj znów z nadpięknej rzeki Wkry. Jak widzicie, pogoda dopisała, weekend jest piękny. Przed chwilą dotarłem, jest w zasadzie samo południe, więc raczej nieoptymalny czas na łowienie kleni, ale specjalnie przyjechałem sobie dzisiaj wcześniej, żeby zwiedzić trochę rzeki, popróbować w innych miejscach i zobaczyć, jak będzie mi szło. Wziąłem ze sobą dzisiaj kilka różnych przynęt. Zaraz Wam pokażę, co tutaj mam. Mam trochę ziarna, czyli kukurydzę i groch. To jest zawsze dobrym pomysłem, jak się jedzie na rzekę. Nie wszędzie groch jest popularny, ale, ale tutaj widzę, że wędkarze sypią różnego rodzaju ziarno, więc groch może też się sprawdzić. Zabrałem także ciasto serowe. Mam nadzieję, że rybkom się spodoba. Wziąłem też trochę samego sera blue, tego śmierdzącego, w razie gdyby na ciasto nie chciały brać. No i oczywiście, skoro już jestem tutaj, to nie mogło zabraknąć tostowego chleba. Także dzisiaj korzystam jeszcze z czasu przed sezonem spinningowym, bo od maja e, myślę, że bardzo dużo uwagi będziemy poświęcać przynętom spinningowym, sprzęt, sprzętowi w ogóle spinningowemu. E, będziemy o tym dużo mówić. E, tematów do obgadania będzie bardzo wiele, wierzcie mi. E, ale o tym bliżej maja w maju. Natomiast e, w tej chwili jeszcze korzystam z faktu, że sezon na drapieżniki, na sandacza, na szczupaka jest zamknięty. Na sandacza jeszcze prawie dwa miesiące, na szczupaka jeszcze blisko miesiąc. I przyjeżdżam sobie nad piękną, urokliwą rzekę Wkrę w poszukiwaniu kleni. Dlaczego akurat Wkra mi się tak spodobała? Wiecie, ja od małego, mieszkając w Krasnymstawie, Byłem trochę karmiony przez mojego ojca opowieściami o kleniach, bo jak on był dzieciakiem, młodym chłopakiem, to w swojej okolicy miał takie rzeki jak Żółkiewka, Wolica, nieregulowany Wieprz jeszcze wtedy. Te rzeki były w pięknej kondycji i tam było naprawdę dużo kleni. I jako młody chłopak mój tato bardzo, bardzo, bardzo dużo tych kleni łowił. To były piękne klenie. Najczęściej, o czym zawsze opowiada, lubił je łowić na, na dzikie czereśnie. Jak już, jak już były, to, to wtedy jakby była to dla niego ulubiona przynęta. Jak się zaczynały dzikie czereśnie, to mój tato zawsze chodził, jeździł na klenie. Niestety, kiedy ja się urodziłem, dorastałem i tak dalej, te rzeki były już poniszczone i można tam co prawda dalej złowić klenia, ale zazwyczaj są to małe sztuki. Sporadycznie trafiają się trochę większe, ale to po prostu trochę większe ryby. Na wieprzu czasem coś się trafi z takiego przyzwoitszego klenia. Ostatnio złapałem takiego czterdzieści trzy centymetry, także już taki w miarę fajny klusek. Ale tak jak mówię, nie, nie były to nigdy rzeki typowo kleniowe, w sensie Wieprz nigdy nie był. Ja byłem dzieciakiem, młodym chłopakiem, rzeką typowo kleniową. Teraz, teraz tego klenia na Wieprzu robi się coraz więcej. Nie wiem, czy to wynika z faktu, że innych ryb jest po prostu coraz mniej, czy, czy, czy po prostu sam kleń się odbudowuje. Trudno mi powiedzieć. Niemniej jednak, jak w zeszłym roku przyjechałem pierwszy raz nad Wkrę i zobaczyłem tą rzekę, to, to już wtedy wiedziałem, że w tym roku muszę poświęcić jej trochę czasu. E, przyjechać, po prostu poświęcić trochę czasu kleniom. Jeszcze jak e, mieszkałem w Anglii, bardzo często oglądając brytyjskich wędkarzy, trochę im zazdrościłem, bo mieli w swojej okolicy jakieś fajne takie właśnie kleniowe rzeczki, strumyki i tak dalej, e, na których, na których naprawdę łowili piękne ryby, piękne ryby, piękne klenie i bardzo fajnymi metodami, takimi prostymi, powiedziałbym, dostępnymi dla każdego, które, które, które są proste, ale skuteczne. Ja takie, ja takie metody uwielbiam i sam dzisiaj właśnie z taką metodą przyjechałem. Mam ze sobą lekkiego feederka, ciężarek, lotkę ośmiogramową, haczyk ósemkę, na haczyk w tej chwili ciasto serowe. No i zobaczymy, zobaczymy, czy coś, czy coś w ciągu dnia będzie nam skubać. Mam zamiar iść w dół rzeki, tam gdzie widzicie, tam jest taki fajny odcinek. Tutaj jest bardzo płytko powyżej, akurat nie widzicie tego w tej chwili. I schodzi trochę głębiej. Tutaj przy brzegach robią się takie dołki. Jest sporo zaczepów, trochę krzaków, ale, ale są to fajne miejsca, które można, można zwiedzić i przejrzeć. I to właśnie zamierzam zrobić. Chcę dzisiaj przejść. O, coś mi skubie.
No słuchajcie, miałem pierwsze branie. Eee, ale nie był, nie był to kleń. Eee, jakaś mniejsza rybka szarpała. No ale jest to jakiś zawsze dobry znak. No, w każdym bądź razie planuję przejść w dół rzeki, e, zwiedzić jej trochę, zobaczyć, jak wyglądają miejsca. E, I jeżeli uda się coś złowić, to oczywiście, e, oczywiście postaram się pochwalić. Natomiast jak to w życiu bywa, gwarancji żadnych na to nie ma. No i co, na razie postaram się jeszcze chwilę tutaj posiedzieć. Wybrałem to miejsce, żeby zacząć. I mamy pierwszą rybę. Podstawowa sprawa. Miejcie zawsze rozłożony podbierak, jak zaczynacie łowić. Wygląda na przyzwoitą sztukę.
jeden zero. Ważny przyrząd. Pomaga odhaczać ryby. Nie teraz, Sebastian. Chwilę mi zajęło, ale musiałem znaleźć miareczkę. Zaraz sprawdzimy, co my tu mamy. Cicho. czterdzieści sześć centymetrów. Całkiem fajny start. Jak wam się podoba? Wygląda na to, że mu posmakowało to ciasto serowe. <laughs> Nieźle.
Zwracamy mu wolność, żeby się nie męczył. Tutaj mam taką fajną rzeczkę, która wpływa akurat z boku. No, pierwszy zaliczony. Ale numer. Dopiero co chciałem wam powiedzieć, że wybrałem to miejsce, bo jak byłem tu ostatnio, to mi się bardzo podobało, ale było dosyć dużo ludzi, było trochę stłuczone tutaj, więc nie spędziłem w nim zbyt dużo czasu. Poza tym jest to miejsce nie najłatwiejsze, bo, e, bo po prostu e, jest płytko i ryba dużo widzi. Ale mimo wszystko udało się rybkę złowić. Mam ze sobą kanapeczkę na przetrwanie. Dobra rzecz, mieć coś czasem do jedzenia, jak się jedzie na cały dzień. No i kefirek patriotycznie z mojego miasteczka, z Krasnego Stawu, który um, bardzo, bardzo lubię. To co? Zostawiamy następne? Chyba, chyba trzeba. Zanim to zrobię, jeszcze wrzucę troszkę chleba. Jeżeli planujecie po złowieniu klenia pozostać w miejscu, w którym jesteście, to zawsze dobrym pomysłem jest, żeby, żeby wrzucić im coś troszkę do jedzenia. Ja bardzo lubię sobie tak właśnie rozmielić chleb w rękach, troszkę go skiszczyć i do wody. Dosłownie ze trzy takie gałeczki. Jest super. Pamiętajcie, że jak łowicie na chleb tostowy, to żeby go zakręcać, bo on momentalnie wysycha, a jak wyschnie, to jest kiepski do tego, żeby go zakładać na haczyk. No dobra. Bierzemy sobie następny kawałek.
ciasta serowego i zostawiamy. Ja lubię ciasto serowe, czy w ogóle jakiekolwiek ciasto zakładać w taki troszkę ciekawy kształt, jakby czworoboku. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Takie coś. Zazwyczaj ciasto nawet miękkie ładnie trzyma się, kiedy jest tak ułożone i jeżeli jest dobrze zrobione ciasto, bez jakichś tam grud i tak dalej, to nie ma problemu. Zresztą jak widzieliście, z tym, żeby rybę zaciąć. No i weźcie tu, piszcie książki. dwunasta w południe. Słońce. Siedzę w miejscu, gdzie akurat nie ma nad wodą żadnych drzew. Woda płytka. Wydawałoby się, że nie ma szans, żebym coś tu złowił. Bywa. W wędkarstwie nie ma świętych prawd. Są pewne zasady, których, których trzeba się trzymać. Jest wiedza, którą warto posiadać, ale, ale nigdy nie można zakładać, że się nie uda, bo to albo bo tamto. Bo pogoda nie taka, albo bo słońce, albo bo brak słońca, albo bo wieje, albo bo deszcz, albo to, albo tamto. Zawsze może się udać. W sumie to jest spoko w wędkarstwie, nie? No, słuchajcie, posiedzę tutaj jeszcze chwilę, bo skoro udało mi się jakby namówić jedną rybę do współpracy, to może jeszcze jakiś kleń gdzieś tutaj krąży. A jeżeli nie, to będę się przemieszczał w dół rzeki i po prostu odezwę się do Was gdzieś, jak już będę w miejscu, w którym znów postaram się zostać na dłużej. Fajnie, co? <laughs> Witajcie ponownie z tego samego miejsca, w którym zaczynaliśmy. Z tą jedną różnicą, że jest wieczór. Za chwilę będę kończył swoje wędkowanie. Zwiedziłem ładny kawałek rzeki. Niestety bez dalszych sukcesów. Miałem tam jakieś dwa w miarę przyzwoite branka, ale, ale nie zacięte.
Wszystko się pozmieniało. Jak zaczynaliśmy nagrywać, to było piękne słońce, trochę wiało, ale pogoda była taka fajna, żywa. Przepraszam, ale coś mi troszkę podskubowało. Pogoda była fajna, żywa, ale szybko się zmieniła. Naszły chmury, wiatr kompletnie zamilkł i zrobiło się coś, co my z moim tatem nazywamy smętota. Czyli po prostu zrobiło się smętnie nad wodą. Cicho, bez wiatru, bez słońca. Taka ponurota. Były przelotne deszczyki, ale nic, nic strasznego. Natomiast po prostu ucichło wszystko. Oprócz wędkarzy, bo tych najechało bardzo dużo. Mówiąc szczerze, to jestem w szoku, bo jak byłem tutaj dwa tygodnie temu, to, to było ich znacznie mniej. Dzisiaj jest ogromna ilość wędkarzy nad wodą. W zasadzie w każdym wolnym miejscu ktoś siedzi, więc jak byłem w południe, to jeszcze kilka miejsc zwiedziłem, bo nie było ludzi, ale już później po południu po prostu najechała się cała masa. Niestety muszę stwierdzić, że niezbyt cicho. Większość z wędkarzy się nad wodą zachowuje, a to niestety przy łowieniu kleni nie pomaga, więc trzaskające nad brzegiem drzwi, zamykane klapy bagażników i tak dalej raczej nie pomagają w łowieniu ryb, nie mówiąc już o wjeżdżaniu kładem nad wodę. No ale tak to już jest. No. Trzeba, trzeba się dzielić z innymi. Każdy chce sobie połowić, a niekoniecznie każdy ma ochotę po cichutku sobie gdzieś tam dreptać. Tak? Zastanawiam się w tej chwili nad dniem jutrzejszym, bo nie wiem, czy przyjadę tutaj, czy może lepiej po prostu poszukać sobie jakiegoś trochę innego miejsca, gdzie, gdzie może być po prostu trochę mniej ludzi, bo jeżeli będzie jutro podobnie jak dzisiaj, to szanse na złowienie czegokolwiek są po prostu bardzo, bardzo mizerne. Piękna jest ta rzeczka, trzeba przyznać. Naprawdę fajna i wcale się nie dziwię wędkarzom, że, że chętnie tutaj przyjeżdżają, bo Bo bardzo to e, urokliwa rzeka. Widzę, że zdecydowana większość wędkarzy tutaj przyjeżdża, jakby obiera sobie jedno miejsce i sypie sporo ziarna i czeka po prostu, aż, aż jakaś ryba podejdzie. E, nie jest to zła taktyka oczywiście. Jeżeli nastawia się na klenia, no to, to szansa, że złapie ich dużo gdzieś tam spod nóg, jest niewielka, ale szukając gdzieś i, i płoci, i leszcza, i innych ryb, to można sobie, można sobie w ten sposób połowić i widzę, że e, widzę, że tutaj właśnie w ten sposób głównie wędkarze e, podchodzą. Widziałem jednego, e, jednego człowieka, który miał jedną wędkę ze spławikiem, wiaderko, dwa bochenki chleba i torebeczkę tylko z jakimiś akcesoriami i to wszystko. I szedł właśnie po drugiej stronie, obserwowałem go też z miejsca w miejsce, czyli taką trochę podobną strategią do mojej, tylko z tą różnicą, że ja łowię z gruntu, on łowił ze spławiem. Widać, że on jest takim właśnie wędkarzem, który gdzieś tam lubi takie, takie właśnie sprawdzanie miejsce po miejscu, czy gdzieś tam nie ma jakiejś aktywnej ryby. Fajne jest takie łowienie, natomiast, natomiast tak jak mówię, jak jest spora ilość ludzi nad wodą, to bardzo często niestety zdarza się tak, że niewiele jesteśmy w stanie wywalczyć, bo, bo ryba jest po prostu przepłoszona. I to wszystko. Natomiast e, dzień sam w sobie bardzo fajny, bardzo przyjemny, ciepły, że e, można powiedzieć, że wreszcie przyjechałem na ryby i nie zmarzłem. Ma być tak podobnie e, jutro i chyba w poniedziałek, ale e, później znowu ma być powrót zimy w środku kwietnia. Także niestety wiosna w tym roku przyjdzie do nas późno, o ile w ogóle, bo jeszcze może być tak, że będzie chłodno, chłodno, a później nam się od razu zrobi lato. No ale tak to już jest, kwiecień, plecień, bo przeplata, tak? Trochę zimy, trochę lata. Nie ma co narzekać. Fajnie, że są takie dni jak dzisiaj, gdzie cały dzień można sobie nad brzegami rzeki pochodzić, poobserwować wodę, poszukać ryb z lepszym czy gorszym wynikiem. Jakby to nie ma aż tak dużego znaczenia. Sama przyjemność z wędkowania jest ogromna.
Jeszcze posiedzę, myślę, do zmroku, czyli niedługo. Sądzę, że jakieś z pół godziny. Może uda mi się jeszcze coś złowić. Nie wiem, czy uda mi się to nagrać, bo jeśli bym coś złowił, bo pada mi bateria w telefonie i na, i na gimbalu. Także e, nawet jeśli udałoby się jeszcze coś na sam wieczór trafić, to mogłoby się nie udać to nagrać, ale co zrobić, tak to jest, tak to już jest. E, jakby myśląc o nagrywaniu jakichś wypraw wędkarskich, muszę sobie sprezentować trochę inny sprzęt, bo niestety telefon i gimbal to nie są idealne rozwiązania, po prostu mają tyle energii, ile mają, tyle baterii, ile mają i nie pozwala to nam niestety na zbyt wiele. Także jest to jakaś lekcja do nauczenia, wnioski trzeba wyciągnąć i w przyszłości pomyśleć może o jakiejś kamerce na statywku, żeby, żeby móc sobie spokojnie takie tematy nagrywać, nie martwiąc się o to, że zaraz padnie nam bateria albo, albo że skończy nam się bateria w telefonie, tak no. Pamięci na szczęście mi nie zabraknie w telefonie, ale, ale bez baterii wiele nie zawalczę. No dobra, kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Jeżeli jutro będę gdzieś nad wodą, to postaram się to też nagrać i, i Wam przekazać. A dzisiaj żegnam się z Wami w ten piękny wiosenny wieczór z nad pięknej rzeki Wkry. I co? Do zobaczenia wkrótce.